Cześć, ja nazywam się Karolina i zapraszam Cię dzisiaj na sesję na dobry początek dnia przed pracą. Zajmie nam ona około piętnaście minut. Usiądź sobie wygodnie na macie i rozszerz kolana. Przenieś ręce do przodu, do pozycji dziecka. Weź głęboki wdech i głęboki wydech. Możesz delikatnie nawet przyturlać czoło z prawej strony na lewą. Zamknąć oczy, tak jakbyś dopiero wybudzał, wybudzała się ze snu. Weź jeszcze raz głęboki wdech, wydłużając plecy, ściągając pośladki do pięt. I wydech. Powoli przejdziemy sobie do przodu, do klęku podpartego, tak żeby rozbudzić powoli nasze ciało. Zacznij przenosić ciężar ciała z prawej strony na lewą, z prawego na nadgarstka, na lewy nadgarstek. Hmm? I potem z prawego kolana na lewe kolano. Możesz zacząć też przenosić ciężar ciała przez wszystkie te cztery punkty, zataczając biodrami koło. Poczuj, jak lewy, prawy nadgarstek czuje twój ciężar i może zacznij uruchamiać też barki, ramiona, łopatki. Tak jakbyście chcieli obudzić całe ciało do ruchu. I w swoim tempie zmień kierunek. Miednica prowadzi cię. Hmm. Możesz teraz przenieść pośladki trochę bardziej do tyłu, wydłużyć ręce, tak żeby to koło stało się odrobinę większe. Zobacz, jak odczuwasz to teraz w biodrach i w miednicy. Poranek to taki czas, kiedy ciało jest jeszcze sztywne, więc wprowadzaj ten ruch do ciała łagodnie, z dużą czułością dla siebie. I zmień kierunek ruchu. Cały czas przenosząc ciężar ciała z prawej strony na lewą i zatrzymaj się w pozycji dziecka. Jeszcze raz wydłuż plecy, rozluźnij szyję, głowę. I z wdechem przejdziemy sobie do klęku podpartego, żeby obudzić nasz kręgosłup.
Kolana na szerokość bioder, dłonie na szerokość barków. I z wdechem spójrz przed siebie, otwierając klatkę piersiową i obniżając pępek do maty. Z wydechem przez ugięcie delikatne łokci odepchnij się od maty i rozluźnij szyję i głowę. Wdech, wklęsłe plecy, kość ogonowa do góry i z wydechem koci grzbiet, tak jak kot rano przeciąga się, poczuj ten sam ruch w plecach. I wdech, krowi grzbiet, wklęsłe plecy. Ostatni raz wydech, zaokrąglij miednicę pod siebie i rozluźnij szyję i głowę. Wdech, zatrzymaj się w centrum. Przenieś jeszcze raz pośladki do pozycji dziecka, wyciągnij się. I tym razem podniesiemy biodra do góry. Z wdechem przenieś ręce do sufitu, wyciągnij prawy i lewy bok ciała, talia i plecy są długie i z wydechem usiądź na piętach. Wdech, idziemy z biodrami do góry, przeciągamy się, może spojrzysz na dłonie i z wydechem usiądź na macie. Jeszcze raz wdech, ręce do góry i tym razem ściągnij łokcie do kąta prostego. Poczuj, jak dolne łopatki zbliżają się do siebie, jak otwarta jest klatka piersiowa. Jeszcze jeden głęboki wdech i z wydechem przybliż przedramiona do siebie. Wdech, otwórz ręce i wydech, zbliż łokcie, dłonie do siebie. Wdech, otwórz klatkę i może delikatnie przesuń biodra do przodu, a z wydechem, zostając w jednej linii ciałem, mocne uda trzymają twoje ciało, przechyl się do tyłu. Wdech, otwieramy klatkę piersiową z uśmiechem i z wydechem przesuwamy się do tyłu. Tutaj mocne uda trzymają cię. Wdech jeszcze raz i z wydechem na chwilę zostań i wróć dłońmi na biodra. Przejdź sobie do klęku podpartego. Dodamy teraz kilka skrętów, które zaowocują w ciągu dnia, tak żeby kręgosłup był rozgrzany. Przenieś sobie prawą dłoń na biodro i odpychając się od lewej ręki, spójrz do góry. Poczuj taki przyjemny, spiralny skręt w kręgosłupie. Jeżeli jest przestrzeń, możesz wyciągnąć prawą rękę do góry, jakbyś chciał, chciała schwycić coś wysoko. I z wydechem prawą ręką nurkujemy pod lewy bark.
Powoli odpychamy się od maty, wdech, prawa ręka do góry, wyciągnij się. I z wydechem prawa ręka pod lewy bark. Znowu poczuj przyjemne wydłużanie skóry między łopatkami. Wdech. Ostatni raz. Prawa ręka w górę i tym razem zatrzymamy się w skręcie i połóż lewą dłoń na prawym nadgarstku. Możesz teraz pociągnąć lewą dłonią od siebie, tak jakbyście chcieli wydłużyć prawą rękę. Być może poczujesz, jak rozciąga się skóra między łopatkami. Jest to bardzo przyjemne rozciąganie o poranku. Jeszcze spokojny wdech z wydechem. Lewa ręka odciąga prawą do boku. I powoli wracamy na matę. Skręt w drugą stronę. Prawa dłoń zostaje, lewa ręka idzie teraz na biodro i z wdechem spójrz do sufitu. Jeżeli jest przestrzeń w ciele, wyciągnij lewą rękę, jakbyście chcieli schwycić coś wysoko. I z wydechem nurkujemy lewym barkiem pod prawą rękę. Wdech, idziemy do góry. I wydech. Wyobraź sobie, że w tym momencie naoliwiasz swój kręgosłup. Odżywiasz go. Wdech do góry. I z wydechem zostajemy sobie w skręcie. Możesz odpychać się lewą ręką od ziemi i tym razem prawą dłonią schwyć za nadgarstek i pociągnij lewą rękę od siebie. To jest przyjemny moment. Poczuj, jak tworzy się przestrzeń między łopatkami. Kilka spokojnych oddechów. Jeszcze jeden wdech. I teraz prawa dłoń wraca na ziemię do klęku podpartego. Przejdziemy za chwilę do pierwszego psa z głową w dole. Tego podwiń palce stóp i unosząc biodra, zbliż najpierw żebra w kierunku ud. Staraj się wydłużyć plecy, rozluźnić szyję i głowę. Kolana są cały czas ugięte i możesz zacząć powoli na zmianę zginać prawe i lewe kolano, wydłużając tyły nóg. Pamiętaj, że rano tyły nóg są bardzo napięte, więc powolutku. Nie śpiesz się, daj sobie czas, żeby chwilę pomaszerować na macie, a na pewno rozluźnić szyję i głowę.
I odepchnij się z rąk, wydłuż plecy i z wydechem odłóż kolana na matę. Przejdziemy sobie jeszcze do bocznych skłonów. Ja usiądę do Ciebie przodem, ale możesz zostać na macie. Przenieś sobie lewą rękę do boku, a biodra przesuń w prawą stronę. Z wdechem wyciągnij prawą rękę daleko, poczuj, jak rozciąga się cały bok ciała. Długa talia. Możesz nawet spojrzeć na prawą dłoń. I z wdechem wracamy do centrum. Wydech, druga strona. Mm, poczuj przyjemne rozciąganie przestrzeni między żebrami. Może spójrz za lewą dłonią do boku. I wdech, wracamy. Jeszcze raz, prawa strona. Trochę szybciej, do centrum. I wydech, lewa strona. I wróć. Przejdziemy jeszcze raz do psa z głową w dole. Podwiń palce stóp i zbliżając uda do żeber, przesuń biodra do tyłu, wydłuż plecy. Kierujemy mostek do maty i robimy dużo miejsca między barkami a uszami. Luźna szyja, głowa. Jeżeli potrzebujesz, możesz jeszcze chwilę pouginać kolana albo zostać w psie z głową w dole, wyciągnąć się. Spokojny oddech. I z wydechem odłóż kolana na matę. Usiądź na piętach. Wdech, otwórz ręce, przenieś je do góry i z wydechem składając dłonie, połóż je na sercu, na brzuchu. Poczuj swoje ciało, przymykając oczy. Być może masz w sobie odrobinę spokoju, pogody ducha na dzisiejszy dzień. Uśmiechnij się do siebie. Ja życzę Ci pięknego dnia dzisiaj w pracy. Dzień dobry.